Cześć! Mam na imię Dominika i witam w moim pierwszym filmie. Zaprezentuję Wam dzisiaj najnowsze pomadki z Avon, Power Stay szesnaście Hour Lip Color. No zobaczymy, jak to wyjdzie, bo poprzednia wersja tych pomadek, w sumie to były inne pomadki, ale też obiecywali szesnaście godzin trwałości. Zobaczymy, jak to będzie dzisiaj. No i producent obiecuje tak. Trzyma się na ustach w każdej sytuacji, nie spływa, nie rozmazuje się, nie zostawia śladów. Intensywne, matowe kolory wyglądają jak świeżo nałożone przez cały dzień. Wysoki komfort noszenia, po zastygnięciu nie czujesz jej na ustach. Szminki będą kosztować dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt, mamy dziesięć odcieni i teraz zrobimy swatche wszystkich kolorów. Mam nadzieję, że będą łatwo zmywalne i nie będzie, moje usta nie będą wyglądały jak po jakimś horrorze. Z tego, co już wyczytałam, podobno ten stoper, który znajduje się w środku opakowania, jest średniej jakości i zostawia bardzo dużo szminki. O, to mi się chyba nie wyostrzy. Bardzo dużo szminki zostawia na aplikatorze, więc myślę, że będę aplikować pędzelkiem. To jest pierwszy kolor, Non-stop Nude. Konsystencja jest bardzo kremowa. Nie powiedziałabym, że one zastygną, no ale zobaczymy za chwilę. Kolor, myślę, całkiem, całkiem. Nie jest za blady jak na nudziaka, a często tak bywa z tymi pomadkami. No zobaczymy, jak będzie dalej. Dobra, minęły z dwie trzy minuty po od nałożenia y, tej pierwszej pomadki. No i klei się jak na razie niemiłosiernie. Kolor wygląda fajnie, ale nie wiem, czy nadal nałożyłam zbyt dużą warstwę tej pomadki, czy o co chodzi. Zobaczymy. Ostatnią pomadkę, którą dzisiaj nałożę, sobie zostawimy na dłużej. Nie wiem, czy uda mi się nagrać podsumowanie aparatem, czy tylko telefonem, ale myślę, że się pokażę po kilku godzinach. Teraz sobie zmyję i nałożymy kolejną pomadkę. I mamy drugi kolor. Can't Quit Cafe.
O, taki różowy słodziak delikatny. Persistent Pink. Mój angielski to jest taki trochę łamany, ale zobaczymy. Kolejny róż. No ten to taki cukierkowy. Taki a la Magda Gessler. Nie. No i kolejna. Relentless Rose. Nie no, fajnie. Tylko trochę zażółca zęby. No i mamy kolejny róż. Fail Proof Fuchsia. Taki. No, to jest w moim stylu. <laughs> Pokażę Wam, bo zastygła. Mam płyn dwufazowy. Strasznie ciężko. Dało się. I kolejny róż, teraz taki herbaciany trochę, ale ciemny dosyć. Run on Rouge. No, zdecydowanie mój ulubieniec. Trochę krzywo.
Piękny kolor. No i mamy teraz czerwień Resilient Red. Dosyć ciemna. Takie średnie to krycie. No teraz to już mm, ładne. Pokraczne to usta mi wyszły. Teraz mam pierwszą z dwóch ciemnych pomadek Stay Put Sangria. O, taki bardzo ciemny. Taka ciemna czerwień, trochę z domieszką śliwki. Trudny kolor. I drugi z tych najciemniejszych kolorków Power on Plum. Śliwkowy. Lubię takie kolory. Zobaczymy, jak tutaj będzie z kryciem, bo to jest ciężki orzech do zgryzienia. Strasznie ciężko nie umalować usta. Straszne prześwity, a jak się nałoży grubszą warstwę, to, to będzie tylko gorzej. No i już ostatni kolor, taki fiolecik. Overdrive Orchid. Chciałabym, żeby został na moich ustach, ale też się obawiam o konsystencję i mazianie się. Zobaczymy. No nie, ten jest dużo lepszy niż ten poprzedni fiolet.
Taka żarówa trochę. Dobra, słuchajcie, jestem po śniadaniu. No, nie drgnęła, ale nadal klei się, a tego to ja nie lubię. Że zobaczymy, jak to będzie. Możliwe, że się będzie trzymać, ale komfortowa to ona dla mnie nie jest. Chyba że ktoś lubi takie konsystencje. Zobaczymy. Dajcie mi znać koniecznie, czy w ogóle ten film jako tako Wam się podoba. <laughs> Jest to moje pierwsze podejście. Dajcie znać, co zmienić. Na pewno wiem, że potrzebuję jeszcze jednej lampy. I może coś na podświetlenie tyłu. Ale to wszystko wyjdzie w praniu. Pozdrawiam, buziaki, pa!
Witam z powrotem. Wracam po ośmiu godzinach. No, tak to wygląda. Tak jakieś sześć godzin wyglądało w porządku. A potem już kolejny posiłek i już nie ma nic, jest kontur praktycznie. Ogólnie od samego początku była dosyć nierównomierna ta pomadka. Ale trzymała się, trzymała się mimo jedzenia spaghetti. Więc hmm, ogólnie są dosyć trwałe, tylko może nie tak ciemne kolory. Myślę, że jaśniejszy odcień byłby w porządku. Takie, nie wiem, siedem na dziesięć. Wolę jednak Maybelline, te Ink Studio Tattoo czy coś takiego. No dobra, to do zobaczenia w następnym filmie. Pa!